Był dobrym, pracowitym i skromnym człowiekiem, wielkim miłośnikiem własnego regionu, gwary i folkloru. Zawsze skupiał wokół siebie liczną grupę młodzieży, którą przyciągał swoją miłością do sportu. Zawsze był blisko ludzi i wiele dla nich robił. Zmarł tragicznie 26 lutego 2001 roku w wieku 70 lat. Dotychczas jego imieniem uhonorowana była podstawówka. Dziś imieniem Jana Marka może poszczycić się także gimnazjum w Pogórzu.
Nasza szkoła składa się ze szkoły podstawowej. Szkoła podstawowa już miała swoje imię, nadane znacznie wcześniej, Jana Marka. Natomiast w grudniu rodzice wystąpili do szkoły z inicjatywą o nadanie imienia gimnazjum, również Jana Marka. I muszę powiedzieć, że wcale dla nas nie było zaskoczeniem, że to była inicjatywa rodziców, bo cała społeczność szkolna wypowiedziała się w 100%, że chcieliby rzeczywiście, żeby gimnazjum uzyskało takie same imię jak szkoła podstawowa.
W pamięci znajomych postać Jana Marka zawsze pozostanie jako obraz człowieka pracowitego, zdolnego do poświęceń dla innych.
Wspaniałym człowiekiem, czyli wszystko ogarniał, wszystko chciał spróbować i wszystkiego chciał doświadczyć i był młody duchem, stary wiekiem już potem. W każdym razie wciąż jeszcze stać go było na marzenia i na to, żeby je realizować. No, przede wszystkim kochał sport, ale też wszystko jeszcze dookoła, co się wiązało z tą ziemią. Był obywatelem świata i miłośnikiem swojej rodzinnej ziemi w jednym. Potrafił jakoś to godzić ciekawość świata, a potem powrót do rodzinnej wsi i na własne pole, które trzeba było obrabiać. To też był obowiązek, tak jak chęć poznawania świata. Także no i wielki, wielki działacz sportowy, który wychował prawie 3 pokolenia ludzi na sporcie, na działalności społecznej właśnie tu w Pogórzu. Znany w całej Europie.
Jan Marek był wujkiem Janiny Żagan. Dziś, kiedy zostaje patronem gimnazjum w Pogórzu, wracają wspomnienia, te z dzieciństwa, a w nich wujek przyjaciel.
Wujka wspominam bardzo dobrze. Był mój przyjaciel. On miał takie czasami zabawy, wymyślał różne historie. Zrobiliśmy wiele rzeczy wspólnie. Święta to było coś cudownego, zawsze coś wymyślił, a zawsze kupował książki pod choinkę, ale jedne święta pamiętam właśnie w taki sposób.
Że kupił farby, kupił takie specjalne podkłady do akwareli i całe święta malowaliśmy. W następne święta, pamiętam, robiliśmy różnego rodzaju, z różnych materiałów rzeźby, postacie. W pierwszy dzień świąt zawsze tradycyjnie musiał siedzieć w domu, więc on wymyślał różne rzeczy, żeby ten dzień jakoś spędzić przyjemnie, a już drugi dzień świąt to już mógł sobie iść w góry czy na narty.
Jan Marek może powiedzieć za świętym Pawłem: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. I oby uczniowie z pogórskiej szkoły wzięli ze swojego patrona przykład. Dorota Kochman, portal OX.PL.